Jaka przyszłość stoi przed komórkami z krwi pępowinowej? Myślę, że zaskakująco dobra. W tej chwili, w ostatnim roku mamy do czynienia z kilkoma przełomami, jeśli chodzi o zastosowanie krwi pępowinowej. Pierwszym przełomem było namnożenie krwi pępowinowej, ekspansja komórek macierzystych, która pozwala w tej chwili przełamać tą tradycyjną barierę, tego gdzie zawsze wszyscy mówili, o, jest za mało komórek krwi pępowinowej. W tej chwili mamy zaaprobowaną przez FDA metodologię, która już z sukcesem została zastosowana u pacjentów, która niemal 50-krotnie zwiększa liczbę komórek macierzystych w jednostce. I prawdziwym przełomem, który jest związany z tym, jest odpowiedź pierwsza na pytanie, jak to źródło komórek wygląda na tle innych źródeł komórek. I mamy pierwszą analizę danych z EBMT, która pokazuje, że to źródło komórek daje lepsze przeżycie, tak zwane event-free survival, czyli przeżycie bez powikłań, takie przeżycie bez choroby przeszczep przeciwko gospodarzowi, bez nawrotu białaczki, lepsze niż wszystkie dostępne źródła komórek do przeszczepienia. Jest to badanie retrospektywne, ale pokazuje nam, że być może za chwilę będziemy używali krwi pępowinowej jako preferowanego źródła komórek we wszystkich rodzajach przeszczepień. I myślę, że to jest coś niesamowitego, czego ja bym się tak naprawdę nie spodziewał nawet jeszcze rok temu. Ale tak to jest z nauką, tak? Mamy nowy lek, mamy badanie kliniczne i mamy jego wyniki. Wtedy zmienia się rzeczywistość często. A drugim takim, myślę, też być może przełomowym badaniem jest pokazanie, że połączenie u dorosłych w ostrej białaczce szpikowej przeszczepienia haploidentycznego z krwią pępowinową jest dużo lepsze niż samo haplo przeszczepienie. I pokazanie w sposób, powiedziałbym, też nie budzący wątpliwości, czyli w prospektywnym, wieloośrodkowym, randomizowanym badaniu. Gdyby to było lekarstwo, to już mielibyśmy to zaraz w wytycznych, tak? Także to są dwa naprawdę, powiedziałbym, przełomowe osiągnięcia na polu, które mogą sprawić, że ta krew, wręcz powinny sprawić, że krew będzie znowu w Europie szerzej stosowana, bo Europa to nie jest cały świat i o tym zapominamy. Myślimy, że to jest centrum przeszczepiania, ale niestety nie jest. Jest szereg elementów. Po pierwsze, na starcie było mało ośrodków, które robiły krew pępowinową i wraz z ekspansją dawców niespokrewnionych, z tym, że nasz rejestr się bardzo powiększył, dzięki pracy wielu osób i fundacji, Wydawało się, że to zamyka ten problem braku dawców, ale ja myślę, że na przeszczepianie trzeba patrzeć trochę inaczej. Nie chodzi tylko o to, żeby mieć dawcę, bo zawsze można mieć dawcę haploidentycznego. Chodzi o to, żeby tak jak w każdym leczeniu uzyskać jak najlepsze wyniki. I tutaj to wcale nie jest tak, że się ma dawcę haploidentycznego, zrobi się przeszczepienie, to już jest dobrze. Się zrobiło przeszczepienie? Nie. Zrobiło się przeszczepienie najtańszym, ale też prawdopodobnie najgorszym możliwym źródłem komórek, jeśli chodzi o długoletnie przeżycie. Więc to jest jeden z czynników, gdzie uwierzyliśmy, że sama dostępność dawców to jest rozwiązanie problemu. Nie, nie jest. Drugim czynnikiem było to, że jeśli nie robimy krwi pępowinowej, to się nie uczymy i nie wiemy, jak to zrobić, więc nie ufamy temu źródłu komórek. Kolejne ośrodki, które powstawały, no nie występowały o pozwolenia i mają doświadczenia. Więc jest w tej chwili mało lekarzy, którzy przeszczepiali w Polsce krew pępowinową i myślę, że to jest taki problem. Widzimy w skali Europy wzrost przeszczepiania krwi pępowinowej u dzieci i to w ostatnich latach był niemal dwukrotny wzrost liczby takich przeszczepień allogenicznych u dzieci. Jest to związane znowu z badaniami, które pokazały, że w ostrej białaczce szpikowej krew pępowinowa jest lepsza od innych źródeł komórek, łącznie z dawcami rodzinnymi. Wszystkie. Jednym słowem, tam gdzie możemy zrobić przeszczepienia allogenicznych komórek krwiotwórczych, tam możemy zrobić przeszczepienie krwi pępowinowej. I to już jaka choroba jest optymalna dla jakiegoś źródła komórek, to jest bardzo szerokie pytanie. I w tej chwili wydaje się, że z jednej strony przeżycie po tych podstawowych źródłach komórek, czyli dawcy rodzinnym, dawcy niespokrewnionym, krwi pępowinowej, jest różne w różnych chorobach, czyli w pewnych chorobach lepszy jest dawca z rejestru, a w pewnych krew pępowinowa. Na przykład w aplazji szpiku bez wątpienia krew pępowinowa w krajach, które robią krew pępowinową w aplazji szpiku, ma najlepsze wyniki przeżycia. Gdybym miał kogoś z rodziny chorego na aplazję, pewnie chciałbym, żeby miał krew pępowinową. Tutaj Polska znowu, parę lat temu mieliśmy przypadek przeszczepienia własnej krwi pępowinowej w aplazji szpiku, co w ogóle jest, może być idealną sytuacją, jeśli chodzi o leczenie, bo nie mamy ryzyka powikłań, takich jak przeszczep przeciwko gospodarzowi, mamy pełną zgodność genetyczną, no ale coś takiego jest możliwe tylko u 1% dzieci, ponieważ tylko 1% dzieci ma zbankowaną własną krew pępowinową. Także no, wszędzie moglibyśmy wykorzystać krew pępowinową i wszędzie taki potencjał jest, tak? To jest kwestia tylko tego, czy ośrodek ma pozwolenie i czy chce to zrobić. Ja myślę, że użycie krwi pępowinowej właśnie dającej oporność na HIV to może być ciekawe U chorych, szczególnie właśnie, którzy mają HIV i chorobę nowotworową, wymagają alloprzeszczepienia, połączenie źródła komórek jakiegoś plus krew pępowinowa dająca odporność na zakażenie. Takich chorych kilku na świecie było. My mamy sporo w tej chwili chorych z chłoniakami w przebiegu HIV u chorych pochodzących z Ukrainy. Więc jest to też szansa dla tych osób, żeby nie tylko pozbyć się chłoniaka, ale pozbyć się drugiej bardzo ciężkiej choroby. Każde źródło komórek ma swoje ograniczenia i z krwią pępowinową też tak jest. Tylko pytanie, które z tych ograniczeń są rzeczywiste, a które są takie, które nam się wydaje. Bo pierwszym ograniczeniem takim tradycyjnym była liczba komórek krwi pępowinowej. To ograniczenie zostało przełamane w taki sposób, że banki zaczęły selekcjonować tylko jednostki, które mają dużo komórek. Drugim sposobem na przełamanie tego ograniczenia jest to, co się zdarzyło w zeszłym roku, czyli wprowadzenie technik ekspansji komórek krwiotwórczych. Więc to tradycyjne ograniczenie zniknęło. Kolejnym pytaniem to jest dostępność, tak, jednostek. No, te jednostki są dostępne w bankach, mogą być od razu pobrane. Inne źródła komórek, no to różnie bywa, tak? No bo dawcy z rejestru też rezygnują i tutaj to ryzyko wydaje się w ostatnich latach się niestety zwiększać. Jest tak, że masowość akcji rekrutacji prowadzi do tego, że się zapisują też osoby, które robią to pod wpływem chwili, emocji, żeby się nie wyłamać, bo koledzy się zapisują, ale przychodzi chwila taka decydująca, gdzie przychodzi list i prosi się o donację i nagle człowiek odmawia. I to zjawisko no jednak prowadzi do tego, że chory zostaje narażony na progresję choroby w takim kluczowym okienku dla efektu terapeutycznego. Z krwią pępowinową tego efektu, czy tego problemu nie ma. Tak, jeśli ona jest już, to będzie dostępna wtedy, kiedy chcemy zrobić przeszczepienie. Także tutaj o tych różnych aspektach różnych źródeł komórkowych to można mówić, tak? Natomiast dla mnie, jeśli chodzi o to, co widzę z krwią pępowinową, to to, że są choroby, gdzie rzeczywiście te wyniki są o niebo lepsze niż przy innych źródłach. Jeśli mamy ostrą białaczkę szpikową, w której mamy minimalną chorobę resztkową i mamy robić przeszczepienie, to krew pępowinowa, to mówimy o 30 nawet procentach różnicy w przeżyciu. Czyli jeśli mamy 3 osoby, to to jest jeden człowiek. Tak? Jeśli w Polsce mamy 1000 allogenicznych przeszczepów rocznie, to może być 300 osób.
To są olbrzymie liczby tak naprawdę pacjentów, którzy mogą zyskać, jeśli odpowiednio dobieramy źródła komórek do danej sytuacji terapeutycznej. Tylko do tego potrzebujemy wykształconej kadry, potrzebujemy tego, żeby lekarze z Polski jeździli do najlepszych ośrodków robiących krew pępowinową, żeby uczyć się od najlepszych. Ośrodek w Nowym Jorku przeszczepowy, który robi podwójne krwie pępowinowe, ma w tej chwili w ostrych białaczkach przeszczepianych 96% jednoroczne przeżycie. To dla porównania w Europie pewnie te liczby są jakieś 30% niższe, co najmniej, tak? Dla takich źródeł dawcy z rejestru, dawcy rodzinni. To jest olbrzymia liczba pacjentów, których można by uratować, można by wyleczyć. Gdybyśmy zaczęli znowu szerzej przeszczepiać krew pępowinową. Jak gdy myślę o tym ośrodku w Nowym Jorku, który ma tak spektakularne wyniki, wykorzystując właśnie dwie jednostki krwi pępowinowej, to w tyle głowy pojawia się to pytanie, czy Polacy coś takiego zrobili? Otóż tak, bo pionierem na skalę światową tak naprawdę użycia wielu jednostek krwi pępowinowej u jednego pacjenta z takim pomysłem, że będzie szybsza regeneracja, bo jest dużo komórek, że będzie lepszy efekt przeszczep przeciwko białaczce, był profesor Jędrzejczak. Mój mentor, można powiedzieć, nauczyciel, u którego się uczyłem przeszczepiać szpik i pobierać szpik. I to jest osoba, która taki pomysł miała i która takie jedne z pierwszych tak naprawdę pionierskich zabiegów w skali światowej przeprowadzała w Polsce. To było w czasach właśnie, gdy jeszcze nie było takiej rozbudowanej bazy dawców i była taka potrzeba, bo tych pacjentów wtedy traciliśmy wielu, bo nie było dawców żadnych, nie było przeszczepiania haploidentycznego, więc to była potrzeba chwili. I te pomysły trochę zostały zarzucone, tak? To krew była droga, pojawili się dawcy, ale ten pomysł też, można powiedzieć, był związany z ludźmi, którzy polską transplantologię budowali. Także wracając do tego pomysłu, to trochę wracamy do korzeni, do tego, co kiedyś robiliśmy. Także ja mam nadzieję, że ten pomysł wróci też w Polsce podwójnych krwi pępowinowych. A patrząc na wyniki tego, co jest w Nowym Jorku, to myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby takie przeszczepienia też u nas były.